Mamy piątek, 28 stycznia. Paweł Sławiński, witam w wydarzeniach tygodnia. Po przerwie wracamy z jedynym w regionie telewizyjnym serwisem informacyjnym. Ostatni odcinek wydarzeń tygodnia mogli Państwo obejrzeć 22 lutego 2019 roku. Po blisko 3 latach przerwy będziemy starali się powrócić do formatu, który spotkał się z dużym zainteresowaniem widzów i czytelników portalu chojna24.pl. Niezmienne zostaną godziny. Piątkowy wieczór. A dzisiejsze wydanie zaczynamy od poważnego tematu, który dotyczy mieszkańców całego południa powiatu gryfińskiego, bowiem wraz z końcem stycznia zamknięty może zostać punkt nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej w Chojnie. Punkt, który służył mieszkańcom poza godzinami pracy przychodni zdrowia oraz w dni świąteczne i weekendy, był dotychczas prowadzony przez szpital w Dębnie, który postanowił go zawiesić. Jego przyjęciem nie jest zainteresowany również szpital w Gryfinie. Trwają obecnie rozmowy, aby prowadzenie punktu przejął szpital w Nowogardzie.
Do tej pory tę opiekę świadczył szpital w Dębnie, który zrezygnował z tego kontraktu i w momencie takim zostawił właściwie mieszkańców gminy Chojna i okolicznych gmin tutaj bez opieki nocnej i świątecznej. Narodowy Fundusz Zdrowia, a właściwie najpierw pani dyrektor szpitala w Dębnie zwróciła się z prośbą do szpitala w Gryfinie. Pan prezes Dąbek stwierdził, że jest to nieopłacalne dla szpitala w Gryfinie i nie przejął kontraktu i zostaliśmy właściwie pozbawieni tej opieki i jako no, w sumie 5 gmin południa, czyli praktycznie no, większości powiatu. Obecnie dzięki uprzejmości tutaj pani dyrektor Siatkowskiej z Narodowego Funduszu Zdrowia, jak i pana tutaj i pana posła Czesława Hoca trwają rozmowy ze szpitalem w Nowogardzie. No, rozmowy są na tyle trudne, że ciężko tu znaleźć obsługę, jeżeli idzie o lekarzy, i w związku z tym na razie wstępnie szpital w Nowogardzie się zgodził, ale musi mieć obsadę jeszcze osobową i na razie trwają rozmowy, jak i z pogotowiem ratunkowym o Tym, żeby ta siedziba została dalej w tym samym miejscu. Także dzisiaj jeszcze powiem tak, wstępnie uzgodnienia są, aczkolwiek czekamy jeszcze na decyzję i dlatego dzisiaj Państwu już nie powiem, że na 100% tę opiekę nocną i świąteczną w Chojnie będziemy mieć, ale cały czas jestem na ten tutaj w kontakcie z panią dyrektor z Narodowego Funduszu Zdrowia i liczę na to, że w końcu uzyskamy tę pozytywną informację, że mieszkańcy będą mogli tutaj korzystać z tej opieki nocnej i świątecznej.
Młodszy ogniomistrz Łukasz Gryciak z Dębna uratował z pożaru budynku wielorodzinnego dwójkę dzieci i ich babcię. Strażak oddał najmłodszym swoją maskę powietrzną, a sam zatruł się dymem i trafił do szpitala. Na szczęście nic poważnego nie stało się ani jemu, ani uratowanej rodzinie. Strażak został odznaczony przez prezydenta Andrzeja Dudę Krzyżem Zasługi za dzielność, a Zarząd Województwa Zachodniopomorskiego bohaterskiemu strażakowi z Dębna przyznał nagrodę Marszałka Województwa Zachodniopomorskiego. Od czwartku 27 stycznia do końca ferii zimowych uczniowie klas 5, 6, 7 i 8 oraz uczniowie szkół ponadpodstawowych przechodzą na zdalny tryb nauczania. W szkołach nadal kontynuować będą naukę stacjonarną uczniowie z klas 1-4 oraz zerówek. Otwarte pozostaną również przedszkola. Ministerstwo Edukacji podjęło taką decyzję w związku z dużym wzrostem liczby nowych zachorowań na koronawirusa. Zbliża się 30. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku WOŚP gra dla okulistyki dziecięcej dla zapewnienia najwyższych standardów diagnostyki i leczenia wzroku u dzieci. W wielu miastach w regionie odbędą się wydarzenia i koncerty związane z niedzielnym finałem. Oczywiście będzie też tradycyjna kwesta. Najhuczniej będzie w Chojnie, gdzie przez cały dzień w sali widowiskowej Chojeńskiego Ratusza odbywać się będą występy i kiermasz. W programie jest również masa imprez towarzyszących, takich jak turniej tenisa stołowego czy morsowanie dla WOŚP. Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy to również gratka dla miłośników oryginalności. Sztab z Mieszkowic wystawił na licytację spotkanie i jazdę konną ze znanym aktorem Szymonem Bobrowskim. To aktor znany z ról w filmach Furioza, Złoty Środek czy Karol, człowiek, który został papieżem. Miłośnicy hitowego serialu Chyłka, emitowanego w telewizji TVN i aplikacji Player, kojarzą aktora, który wcielił się tam w rolę Artura Żelaznego. Te i inne licytacje można znaleźć na stronie WOŚP w serwisie Allegro. To wszystko w dzisiejszym programie. Dziękujemy Państwu za uwagę i życzę przyjemnego weekendu. Do zobaczenia.